Arriving at Eagle Point, Antarctica.
Dzień dobry!
Battle.
Siema! Emil z tej strony, a to jest Winston.
Fight.
Witam was w Blizzardowej bójce, powiedzmy sobie tak, jako że to jest standardowa arcade'owa gra jeden na jeden, moja pierwsza swoją drogą na streamie, to mam przyjemność zaprosić was, żebyśmy się tutaj razem pobawili. Ciekawe, co z tego wyjdzie. To akurat nic nie da. No, zabij, no! No, haha, jeden do zera dla mnie! jedenaście H P! Ogólnie Winston kontra Winston to jest bardzo ciekawa opcja.
To zero. Battle. Symmetra.
Symetria kontra symetria. Może być. Do pięciu wygranych. Pięć pojedynków, jeden na jeden. Mirror matchup, czyli gra, gram dokładnie to samo. Prawda?
Sentry deployed.
Mi się nie śpieszy.
Sentry turret placed.
Też widzę, podłożyła. Teraz to popełni błąd i podejdzie bliżej.
Winner.
A! Udało się. Ciekawe dlaczego. Czy moja wieżyczka go zaatakowała?
Score.
Powiem szczerze, że nie mam pojęcia.
To zero.
Walka z symetria kontra symetria jest zawsze bardzo zabawna. O, Sombra, aj waj. Prawie nią nie gra... Nie, nie miałem okazji nią za bardzo jeszcze grać. Czy warto jest hak? Chyba nie warto jest hakować. Nie warto.
Be right back. Been here all along. Translocating. Looking for me? Beacon in place. Be right back.
Stój, nie ruszaj się, stój!
Hey there.
Winner.
No! Co myślisz, że znikniesz tak przede mną? trzy do zera! Mm, mm, best of nine, czyli do pięciu wygranych.
Score.
Jeszcze tylko dwa mecze są potrzebne, aby udało mi się wygrać.
Three to zero.
Może być. Zenyatta, czemu by nie? Mam na magnesie ma kuleczki i się cieszy, że siedzi. Um, dobra. No i teraz E. Spamujemy E. On też spamuje E. Ta, tak to jest. Akurat grając Zenyatta kontra Zenyatta, tak mi się wydaje.
Score.
Szybko lecisz.
Three to one.
Okej. Reaper kontra Reaper. Tak naprawdę kto zada ten pierwszy strzał, jest bardzo blisko wygranej. To jest akurat banalna sprawa. Kto pierwszy strzeli, kto pierwszy trafi. Na przykład teraz chyba byłem ja. <laughs> Haha, dobrze. Ten drugi musi wtedy kombinować ostro. cztery jeden. cztery cztery jeden.
Battle. Bastion.
Bastion.
Fight.
Like, really Bastion?
Match point.
Kontra Bastion? No to już kto pierwszy odda strzał, ten wygrywa, taka prawda. Tutaj jest dosłownie, nie ma żadnej tarczy, niepotrzebnie to składałem. cztery do dwóch, Genji. Jak tam mój Genji? Czego w ogóle nic nie swędzi w tym stroju? To jest dobre pytanie. Nie miałem czasu za bardzo zająć się komentowaniem tej cudnej, pięknej gry. H S-owi dajemy trochę takiej możliwości. Pamiętajmy o możliwości skakania, gdzie się tylko da. O! Stój! Kurde, aż tak blisko było. cztery do trzech. Jedna dobra sala, jeden dobre trafienie i było po zabawie. Oj! Ta... O!
Roadhog.
Może być i Roadhog.
Fight. Match
Prosiun kontra Prosiun. Eee... Ja tu poczekam.
Enemy eliminated.
No i pięknie, mamy cztery do czterech. Wspaniale, cudownie, wygrywałem cztery do jednego. Ach.
To three. Battle.
No, Mei.
May.
Nie, jest cztery do trzech, tak?
Fight.
A to był remis? Zabiliśmy się w tym samym czasie! A zawsze spoko jest. Jak się w tym samym czasie zabijemy. To jest zawsze przyjemne. I zabawne. A ogólnie tutaj to jest tyle też zabawnie, że no można się leczyć. Czasami są bohaterowie, którzy się sami leczą.
This will stop us.
Wygrałem, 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 wygrałem. Jest! Jak widzicie, udało się. Wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten mały materiał się wam podobał. cztery, nie, pięć do trzech, pięć do trzech dla Emila, ale play of the game dla Bastiona. To jest akurat standard, że Bastion zawsze zgarnia play of the game, bo jakby mogło być inaczej. Powiedzcie, że wam się podobają te blizzardowe e, bójki, których mam plan, mam plan nagrywać tego. Ostatni był Heroes of the Storm, teraz e, Overwatch. Ogólnie zrobimy jeszcze, mm, tam jest chyba trzy na trzy i coś podobnego. E, ja jestem bardzo szczęśliwy, że ten materiał się udał. Zapraszam do obserwowania, subowania, dzwonkowania, lajkowania i innych dziwnych e, rzeczy, robienia pompek również. No i do usłyszenia, do zobaczenia. A najfajniejsze jest, że za pierwszym razem się udało. Kurde! Nażem zagrał. No tak. Cześć!